Hej, witajcie, z tej strony Bobru, a na waszych ekranach materiał dodatkowy, w którym to obczajmy sobie nową gierkę, która prawdopodobnie zapowiada się na coś podobnego do Danganronpy. Jak widzicie po samym tutaj arcie wstępnym, jest to Inescapable, No Rules, No Escape. Jest to gierka, która jest opisana jako gatunkowo jako gierka z gatunku thriller mystery, czyli taka właśnie zabójcza jakaś gra, jakaś zabójcza e, sytuacja. E, dzisiaj sobie to wszystko przeanalizujemy, co o tej gierce tak naprawdę udało mi się znaleźć, a informacji troszkę jest, została ona zapowiedziana dosłownie niedawno, e, na takim konwencie powiedzmy. No i podczas tej, tej całej zapowiedzi dowiedzieliśmy się paru faktów o niej. Po pierwsze, no właśnie, została określona gatunkiem tym, tego social thrillera, mystery thrillera, czyli takiej gry, która będzie trzymała w napięciu, która będzie skupiała się na aspekcie budowania relacji, na, na budowaniu jakiegoś takiego napięcia, co mnie osobiście mega jara, bo to jest chyba najlepszy aspekt gier w stylu Danganronpy. Gierka wyjdzie, jeszcze nie wiadomo do końca kiedy, ale z tego co udało mi się wyczytać, wyjdzie na PlayStation pięć, na PlayStation cztery, chyba na Switcha oraz na P C ta, więc ta informacja, że P C ta wyjdzie jest dla mnie najważniejsza, bo w paru źródłach znalazłem tylko P S pięć i P S cztery, także mam szczerą nadzieję, że to jednak będzie taka pełne, pełne wyjście na wszystkie platformy, żebyśmy mogli sobie na komputerkach normalnie w to pograć. No i co do samego opisu, opis jest właściwie krótki, ale bardzo, bardzo obiecujący. jedenastu uczestników zostało porwanych na tropikalną wyspę, gdzie są zmuszeni, żeby walczyć ze sobą o nagrodę pieniężną w wysokości pół miliona dolara, dolarów. My gramy jako Harrison, czyli ten jegomość w okularkach, i po prostu jesteśmy jednym z uczestników, jedynym właściwie z uczestników, z tego co zrozumiałem, który został zabrany na tą wyspę wbrew naszej woli. Czyli wszyscy zgłosili się i chcieli wygrać kasę, a my jako Harrison zostaliśmy tam porwani, powiedzmy. Wszystko jest transmitowane na żywo przez y, kamerę, jako serial telewizyjny, jako taki show, czy tam internetowy, a dodatkowo no jest prosta zasada, nie ma, e, prosta zasada, nie ma zasad, nie ma ucieczki. No powiem wam tak, patrząc na tę obsadę, patrząc jakby na sam zamysł tego, jak gra ma powstać, mam masę pozytywnych skojarzeń i wygląda to naprawdę świetnie. Po pierwsze, mocne skojarzenia z Danganronpą, no mamy obsadę, Tropikalną Wyspę, no to aż trzy, czy Danganronpa dwa. Z jednej strony kojarzy mi się też trochę z Zero Escape'em, czyli inną świetną gierką, którą kiedyś, mam nadzieję, będzie dane nam poznać na kanale, e, która też jest od Spike Chunsoftu. E, sami twórcy chyba określili się jako osoby, które trochę inspirowały się tą pracą e, Spike'u, czyli twórców Danganronpy. No i ja mogę powiedzieć tylko od siebie, że jestem mega podekscytowany. E, zaraz jeszcze wam pokażę e, parę artików, które udało mi się znaleźć.
które też wyglądają dosyć ciekawie. Zacznijmy sobie od tego. E, jak widzicie, e, postacie są takimi jakimiś e, figurkami. E, mamy normalnie taki interfejs wręcz rompowy, na, po lewej widzimy, gdzie jesteśmy, jaki jest dzień, pięćdziesiąty siódmy dzień w ogóle. E, te screeny po, pochodzą z wersji demo, która była ogrywana właśnie na tym konwencie, o ile dobrze wyczytałem. E, no i powiem wam, że no, taki screener napawa takim wewnętrznym optymizmem, że tutaj się będzie naprawdę fajnie działo, dużo relacji, jakaś mechanika upływającego czasu, być może to wszystko będzie miało większy sens niż wydaje się pierwszy rzut oka. Nie mogę się doczekać. Jest jeszcze jedna gierka, którą będę też grał w takim zamyśle, o którą być może nawet pytaliście. Raz chyba nawet odpowiadałem na jeden z komentarzy, więc powiem też oficjalnie, że gdzieś tam w dalszych planach mam przejście Gnosi, czy Gnosi, nie wiem jak to do końca e, przeczytać tą nazwę, czy tak bardziej po polsku, czy tak bardziej po angielsku. No tak czy siak to też jest w moich planach e, i to całkiem niedalekich, myślę, jeżeli chodzi o serię. E, no i jest też to, co wygląda super. Kolejny arcik, e, który udało mi się znaleźć, e, już wam pokazuję. E, tutaj kolejna postać, no ona mi od razu się kojarzy z jakąś Hiyoko Himiko, e, taka jakaś mała zołza. Widzimy jakąś tropikalną kuchnię, bardzo ładne są te plansze, w ogóle takie nie dość, że klimatyczne, to jeszcze pasujące do miejsca, a jeszcze dodatkowo dając taki, no z mojej strony dużą imersję i wczucie w tą e, całą sytuację. Fajnie to wygląda, to rzeczywiście wygląda, jakby to mógł być jakieś wnętrze domu wynajętego dla jakiejś tam grupy ludzi, którzy walczą o pieniądze i no, zabijają się przy tym. E, dalej mamy jeszcze taki arcik, jest tutaj jakaś Sasha, no Sasha wygląda na jakąś totalną waifu materiał. E, nie wiem jeszcze jak bardzo te postacie mi się spodobają, w ogóle ona ma logo Linuxa na... E, logo Linuxa i diamentu na swojej kurteczce, więc może jakiś cyberpunkowy klimat, może to będzie jakaś hakerka, nie wiem czy będą jakieś talenty, tego chyba nam akurat nie przedstawili, ale widzę, że niektórzy mają takie charakterystyczne, mocno wyróżniające cechy, e, więc w ogóle program telewizyjny, więc myślę, że to będą ciekawe postacie, może poza Harrisonem, który będzie pewnie takim typowym protagiem. E, Antenki nie ma, aczkolwiek. E, no i mamy jeszcze taki, taki arcik, to totalnie, jak zobaczyłem ten arcik, to pomyślałem sobie jadalnia w Danganronpie drugiej. Totalnie ten sam, ten sam klimat. Dlatego, no wygląda to super, ale zostaw, zostawiłem tak naprawdę creme de la creme na sam koniec, e, ponieważ obejrzymy sobie jeszcze za momencik trailer. Trailer e, gry, e, taka, no trailer, ale minutowy, więc nie jest jakiś bardzo długi. E, zobaczmy sobie, e, link do tego trailera znajdziecie w opisie. Ja go wam z wami obejrzę i go skomentuję. E, zrobię taką swoją reakcję. Muzyczka, jak ktoś zna Zero Escape, bardzo mi się Zero Escape kojarzy. E, oglądam go po raz pierwszy, aczkolwiek to, to, ten początek już tam, jak ustawiałem sobie, jak to w programie ma być, to obejrzałem. Jest nasz główny bohater. Żaden człowiek, e, no man is, an, is e, sam sobie nie jest wyspą, John Don?
Przebitki, jakaś siłownia, jakiś bar, jakiś e, pokój czyjś. No i jedenastu nieznajomych. Odizolowanych razem. Dla pięciuset tysięcy dolarów. Jeżeli przetrwają, nie ma zasad. Nie ma ucieczki. To jest cała obsada w ogóle. Bardzo fajnie wyglądają. E, właściwie wygląd każdego mi się podoba. Może poza tym gościem po lewej, który wygląda dla mnie już totalnie na jakiegoś Kaito, nie? E, to jest to taki totalnie Kaito, jakiś Kaito player będzie głośny, będzie głupkowaty, już to widzę teraz. E, ta po lewej laseczka mnie ciekawi. E, lewo góra to już widzę, że to będzie jakiś odpał typu Gundam, taki typowy, powiedzmy, Chanibiu, który będzie gdzieś tam w swoim świecie trochę żył. Ta nad nami to już widzę, że jakaś Angie się zapowiada, która pra- prawdopodobnie będzie słodko pierdząca, jak ja to nazywam. E, po prawej będzie taka trochę Mahiru, e, ogarnięta, aczkolwiek będzie miała takie swoje jakieś e, troszkę odkręcone podejście do, do życia. Harrison to taki Makoto typowy, wydaje się być. E, ta po prawej dziewczyna, właściwie obie dziewczyny po prawej, zarówno ta e, blond włosa z różowym pasmem włosów oraz ta, e, powiedzmy, ruda. E, wyglądają ciekawie, to też już widzę totalnie, że będą ludzie jakieś shipy i waifu sobie znajdywali, bo to po prostu, no aż krzyczy, to aż prosi, to, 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 to nie jest jakby opcja, to jest obowiązek w takiej grze. Po prawej na maksa mamy jakiegoś siłacza grupowego, jakiegoś takiego Mondo Ładę, e, no i po prawej jeszcze w dolnym e, narożniku jest właśnie ta Himiko, bo podobna Himiko postać, i pod nami jest też właśnie ta Sasha e, hakerka. Ciekawie. Kamery. Harrison Taylor. E, chwila, chwila, chwila. Będę starał się wyłapać, co tam jest napisane. <laughs> Komu mogę dać listę swoich alergenów? Okej, to będzie taki typowy, typowa trochę ciamajda. E, spróbujmy rozgryźć to razem. Okej, Maria Strauss. Maria Strauss to będzie Sayaka, już widzę to. Spróbujmy to rozgryźć razem, damy radę. Co się poddajesz? Z dziesięć pompek. Mam nadzieję, że oni też porwali mój yy, motoc- mój rower. Okej, to jest Dan Zoet... Zote... Zoe... Zoutimelk... Zoutimelk... Zoutimelk. Isaac Ringwold oraz Sasha Smith. Um, Giovanni Lombardi. On myślał, że z jakąś mafią albo też z JoJo. E, czekajcie, bo jestem ciekawy, czy wyłapię, co tam jest napisane z tyłu. O, tutaj o. E, święte podejście. Coś tam od do you.
No powiem wam, że ciężko mi strasznie wyłapać, co tu jest napisane dokładnie. Um, bo no ciężko po prostu. To jest, wydaje się być strasznie takie... Divine your... Divine your coś. No tutaj akurat chyba będzie ciężko wyłapać, co oni, co oni mówią dokładnie. Swój wy, swoje podejście, bo ja jestem prawdziwym... Aha, to może on będzie jakiś kompleks Boga, bo to chyba Isaac to powiedział. I, um, jakby uklęknij przede mną, ponieważ albowiem ja jestem tym e, potężnym. Czyli to może być Chanibiu rzeczywiście. E, co do Saszy, ona ma napisane What do... What do you... Ojeju, nie mam pojęcia, co to jest napisane kolejne słowo. Coś z nauką ma, ciekawe. Wale... Przebiję się przez ocean, jeżeli będę musiał. Franciszka Carasso, ulala. Coś o, o swoich pięściach powiedziała, więc to może nie taka jakaś fighterka, taka trochę Akane. Eee, ta po prawej chce nas Valerii de Dolera, Dolera, nie mam pojęcia, czy to jest francuskie imię, będzie chciała nas pozwać. Eee, jeszcze raz. Be kidnapped. Kawałek wcześniej. Ona ma śmieszny akcent ta po lewej laseczka. Ta Anika Eklund, Eklund. E, widać, bo ma takie trochę inne słowa w swoich. Ani be kidnapped. I ona mówi do siebie w trzeciej osobie, okej? E, mamy Lumi Indiaje i Ewy tam. Tam? Czy gdzie? Tam? Tam czy tu? Prawdopodobność, okej, coś party. Okej, ona jest jakąś imprezowiczką totalną, bo tutaj całuski imprezka. E, prawdopodobieństwo czego? Ucieczki. Zostało zredukowane o piętnaście procent, okej. Mamy arciki różne. No wygląda moim zdaniem to bardzo obiecująco. Czy można im zaufać? Czy to im można zaufać? No, moim zdaniem zapowiada się bardzo... O, w dwa tysiące dwudziestym trzecim, to to nie doczytałem, jak widzicie, różne P S cztery, P S pięć, e, Switch, Xbox jeszcze i Steam, e, więc będzie na Steamie, na P C dostępne. No, co mogę powiedzieć, moi drodzy? Ja czekam, ja czekam bardzo mocno, jestem ciekaw, jakie są wasze opinie, czy to wam się po trailerze spodobał jako pierwszy. Ja tylko wracając na chwilę jeszcze do tego obrazka, powiem, że na razie najciekawsze według mnie postacie to ta laska w czapeczce po lewej, ta Himiko fałszywa, ee, Sasha, I chyba ten gościu z obrożą, z taką grzyweczką. To chyba są moje cztery najciekawsze według mnie postacie, które teraz widzę. Jestem ciekaw, kto wam wpadł w oko, kto według was będzie ciekawy. Nie wiem, czy to będą się zabijać, tylko będą sobie jakoś e, rzucać kłody pod nogi, no tak czy siak wygląda to super. E, link do trailera zostaje wam w opisie, jeżeli będziecie chcieli sobie obejrzeć, przeanalizować, coś tam postopklatkować samemu, a ja po prostu będę czekał na premierę i mam nadzieję, że kiedyś spotkamy się w serii z tej gry, która no właśnie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku będzie wychodziła. Także dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się ciepło, no i hej, papa. Pa.